Siemano, witamy wszystkich serdecznie. Nie we wtorkowym, a w środowym odcinku.
Siemano.
Ze względu na to, że przez cały dzień, przez te święta, jak mieliśmy poniedziałek wolny, to wczoraj przez cały dzień myśleliśmy, że jest poniedziałek. W poniedziałek myślałem, że jest niedziela. I dzisiaj rano siedzę w aucie z Adrianem i mówię, ty, przecież dzisiaj jest środa, a wczoraj powinien być odcinek z pracy.
No.
No i stąd to opóźnienie wynika.
Dokładnie. Nasza wina, wiemy, przepraszamy, no ale każdemu może się zdarzyć, nie?
Ale zobaczcie, jak to jest, nie? Że jak człowiek pracuje od poniedziałku do piątku przez ileś tam lat, bo my już pracujemy ponad 10 lat, to się tak przyzwyczaja, że jak jest dzień wolny, to od razu z automatu mózg myśli, że to jest niedziela albo sobota, nie?
To jest jakby niedziela, tak. Tak, i potem uciekają te dni.
I tak samo ja cały poniedziałek myślałem, że jest niedziela. No solutki poniedziałek.
No ja tak samo, jeszcze wczoraj wieczorem mówię, o.
W niedzielę wypiliśmy flaszkę, te śniadanie żeśmy zjedli.
Zjedliśmy i przychodzi ten poniedziałek, a ja myślałem, że to niedziela, cały dzień. I w robocie tak samo, ale szybciej nam zleci ten tydzień do piątku.
Tak samo. No pewnie, pewnie.
I słuchajcie, co się dzieje w szklarni, na szklarni i poza szklarnią.
I poza.
Ja czyszczę takie rynny odpływowe, tam gdzie spływa woda z papryki, ta co się przelewa, to ona wylatuje i płynie sobie takimi kanalikami do końca i się wylewa do takiej wielkiej rury i to czasem się zapycha i tak 2-3 razy trzeba to w roku opryskać i zazwyczaj robię to ja. Siedzę przez cały dzień, trzymam karcher w ręku i po prostu psikam samą wodą w te rynienki, żeby je przeczyścić. I teraz mamy początek kwietnia, a później będę to robił jeszcze w sierpniu, we wrześniu.
Tak.
No 2 razy w roku tak czyścimy te kanaliki i przez cały dzień tak jeździłem, czyściłem je.
Tak, jak się pozatykają, to wtedy, nie?
Nuda ogólnie, przez cały dzień słuchałem muzyki, bo tak jak ścinam paprykę, to zawsze z kimś pogadam, a przez cały tydzień niestety nie będę tego robił, tylko będę czyścił te kanały, bo zostało mi jeszcze na jakieś 40% mniej, 30%, 35%. Myślę, że w piątek o godzinie 15 będę miał koniec. Muszę dojść tam do końca, ale o wiele większą połowę mam zrobioną.
Mniej więcej. Tak, tak, idzie to normalnie, nie?
A ty co porobiałeś?
Wiadomo. Ja to w kulki tnę.
W kulki lecę.
Nie, a tak na poważnie, moi drodzy. No, w tym tygodniu robimy osobno, z tego względu, że po prostu jest dużo mniej tej papryki. Ostatnimi czasy czasem mieliśmy po dwa wózki, były ponad dwa, półtorej. No i w końcu nadszedł ten dzień, gdzie ten tydzień w sumie, gdzie mamy trochę tej papryki mniej. Dlatego też mieliśmy poniedziałek wolny. I przez to, że mieliśmy poniedziałek wolny, teraz musimy robić nie 18 trali dziennie, tak jak powinniśmy robić, tylko robimy 24 trale. Ale to i tak nie ma problemu, bo naprawdę tej papryki jest tak mało, że na przykład z jednej rajeczki czasami wywoziłem pół wózka. Oczywiście są rajki, gdzie są po półtorej, jest jeden wózek dokładnie na całą rajkę, ale to i tak jest nic. Tnie nas gdzieś, nie wiem, z 4 osoby, czasami 3. No i tak się w sumie wyrabiamy, i tak się wyrabiamy. Na luzie idziemy, zresztą będzie widać, na luzie idziemy, zrywamy sobie jedną rączką tą paprykę. Niestety troszkę duszno jest na szklarni, ale sami chyba wiecie, co z tą pogodą się w tym roku dzieje, moi drodzy.
Jest duchota, no. Ty w ogóle, ty wczoraj padał grad w Holandii, nie?
Bo to jest... Grad, śnieg, no chwilę, przecież co chwilę jest, mnie już to do głowy dostaje. Wczoraj tak samo, leżę, patrzę słońce. Mówię, dobra, biorę psa, idę na dwór. Wybiegam na dwór, a tu zawiało dwa razy jak ciulło śniegiem, mówię, ja pierdzielę, spierdzielam do domu, nie?
To.
No i tak co 5 minut, no i to jest takie nieprzyjemne, bo tu też jak się szklarnię nagrzeje, on okien nie otworzy, bo tak jak mówię, co 5 minut pada. Ci, co siedzą w Holandii, to wiedzą, jak tu szybko się pogoda zmienia. Nie wiem, jak w innych krajach, też piszcie, bo chociaż też...
Tak. Mi się wydaje, że jest podobna pogoda do angielskiej.
Tak, podobna do angielskiej, ale wiesz, tam to wieje i leje cały dzień, a tu 5 minut przygrzeje takim słońcem, że aż z siebie kapie, a za chwilę, kurde, się robi tak ciemno, że nie wiadomo, czy się kłaść i spać, czy o co chodzi, nie?
Wiatry, deszcze, nie? No w sumie tak.
No i tak, moi drodzy, tu przez to właśnie, że mamy mniej tej papryki, to sobie na luzie teraz chodzimy, jedynie ta pogoda dobija i teraz wam takie coś podkreślę. Mamy mniej papryki i cena poszła od razu do góry. Moi drodzy, na dzień dzisiejszy jest od 2 euro do 2,20 euro.
To, no. Ile stoi?
To jest bardzo wysoka cena.
No.
Zawsze było euro 15, euro 10.
Mhm.
Teraz naprawdę jest tej papryki mniej na wszystkich szklarniach, z tego względu, że na przykład na żółtej czy czerwonej też w zeszłym tygodniu, ile dobrze pamiętam, była cena około 4 euro.
Była, no.
To te inne szklarnie, tak, no, to te szklarnie wygalały tak paprykę, że też teraz mają bardzo mało tej papryki, nawet nie ma tej zielonej, więc cena poszybowała w górę.
3,50, 3,80.
No oczywiście my to mamy stałe kontrakty, więc to nie ma problemu.
No jasne.
Znaczy nie my, tylko nasi pracodawcy oczywiście.
Tak, z tą cenę mają, to już mówiliśmy.
Stałą cenę, tak, więc to nie ma problemu. No ale tak jak mówimy, ten tydzień będzie jeszcze luźny, przyszły tydzień już trochę będzie więcej, ale też nie będzie.
Propos przyszłego tygodnia, to chciałem jeszcze tak szybko tutaj powiedzieć, że Adrian ma urlop tydzień czasu, także przez tydzień nie będzie Adriana, ale na jego miejsce wskakuje junior.
No. Tak jest.
12 kwietnia przychodzi juniorski i myślę, że junior tutaj dzielnie zastąpi Adriana w tym tygodniu. Zresztą było już tak w tamtym sezonie i dosyć spoko mu to wychodziło. Także junior przejmie pałeczkę po królu.
<laughs> Zresztą i tak będę dosyłał jakieś filmy tam coś z mojego urlopu, co będę robił oczywiście.
Jasne, jasne, no.
Też mam trochę pracy w domu.
Jakiegoś vloga nam nakręci, vlogaska.
Tak, bo wiadomo oczywiście ja jak mam wolne, to zawsze coś robię.
<laughs>
No, niestety, ale tak już ze mną jest.
Jasne.
Nie jestem alkoholikiem, ale pracoholikiem, moi drodzy.
Pracoholikiem.
<laughs>
Dobra, ty już tutaj nie oszukuj, nasi widzowie dobrze wiedzą, z kim mają do czynienia.
Oczywiście.
Słuchajcie, lecimy zmierzyć tą bestię, pooglądamy coś na szklarni. Chodźcie z nami. Kurczę, ty, one już są naprawdę wysokie, nie?
Tak, moi drodzy, zobaczcie, jak wywaliły te gadziny. Normalnie masakiera. Ale to jest nic, jak one...
Ale jak się fajnie komponujesz tą koszulką z krzakami, specjalnie, żeby ci nie było widać, że lecisz w kulki, tak jak mówisz.
<laughs> Tak, żeby nie było widać, że jak ściemę gdzieś walę.
Zobaczcie, tutaj mała taka się robi czerwona.
Tak, ale zwróć...
Zobaczcie, jak się robi czerwona. Sorry, że ci przerwałem, ale czy ty to mi przerwałeś, teraz to już nie będziemy się kłócić.
Jeden.
Chciałem im tylko pokazać, żeby sobie zobaczyli, jak ona się przebarwia. Jest zielona, później robi się taka brązowa, czarna i z czarnej robi się czerwona, nie? O, zobaczcie, tutaj jest początek, jak się robi.
Tak.
Weź obróć, Adrian, tego planta, tam jest, o. Zobaczcie, widzicie? To jest zostawiana papryka, ale tu ciemno.
Ona się tęczowa robi.
Robi się taka brązowa najpierw, a tutaj jest pierwszy stopień. Pokaż ten pierwszy stopień.
Tak, tu jest pierwszy stopień. Się przebarwia tak delikatnie, że jest zielona, tylko jest taka mała tęcza i ona już się przebarwia.
O, właśnie o to mi chodziło.
Oczywiście tej papryki już nie sprzedajemy. Po 3 tygodniach, bo zazwyczaj wiecie, że tygodniowo raz okrążenie szklarni robimy, więc po 3 tygodniach taka papryka zielona robi się czerwona, jest wtedy 80% przebarwienia. Wtedy można ją śmiało ścinać i już sprzedawać jako czerwona, bo 20% dojdzie Wam w domu.
A, bo ona se dojdzie, nie? Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj to było.
Tak, jeszcze tak.
Mierzymy to.
Jeszcze dalej.
Jeszcze jeden dalej.
Jeszcze jeden dalej, tak, jeszcze jeden dalej.
Adrian to ma wyliczone wszystko.
Zauważcie, przede wszystkim tu na dołach my zebrali już paprykę. Zobaczcie, ile nowej wyskakuje. Patrzcie, jak to wisi, poobwiszane.
Tu między krzakami strasznie ciemno, żeby oni dobrze widzieli.
Tak. I jeszcze wam mogę jedną nowinę sprzedać.
Nie sprzedawaj już, tylko powiedz.
W przyszłym tygodniu już nie będziemy robić co drugą rajkę, tylko wjeżdżamy i będziemy robić każdą rajeczkę, że po prostu będziemy rwać tylko z tych dwóch plantów, co mamy po tej stronie, że nie musimy sięgać już tam.
Aha, no bo już są duże, nie?
Troszkę wolniej pójdzie, ale wygodniej oczywiście będzie.
No ale więcej osób też będzie, nie?
Tak jest. Tu mamy tą gadzinę.
Bo w poniedziałek przychodzi, Junior przychodzi w poniedziałek, Artur przychodzi, pozdrawiamy, jak oglądasz, i Krzysztof przychodzi.
Junior przychodzi w poniedziałek, tak. Krzysiek, tak, tak.
Stali pracownicy sezonowi.
Więc jest dużo osób. Czekajcie, tu go wywinę dziada, bo trochę tam za drut zajechał.
Kurczę, ale go wysadziło.
Mówiłem, że jak te papryki zetniemy teraz, to będzie jazz normalnie. Ja spróbuję to najpierw se tu do doniczki. Tak, wywalę liście, żeby nie było lipy, moi drodzy. Stanę sobie na rurki.
Wiele tam masz, panie.
I teraz jest tak.
O kurde.
160 centymetrów.
Czekaj, czekaj, bo ja już muszę tutaj się unieść do góry.
Metr 60.
1,60 m.
Metr 60.
Odtąd podnosimy.
Od doniczki, tak.
Od doniczki
Metr 60.
1,60 m. No to wysadziło je, nie?
Poszło, poszło, poszło gdzieś 30-40 centymetrów. Coś takiego. No dużo papryki było, dużo my zerwali.
No poszło.
Pogoda też w miarę, no nie jest taka zła, bo nie jest tak zimno, ale te słońce wyjdzie, zajdzie, wyjdzie, zajdzie. Jest taka duchota, więc tej papryki naprawdę teraz wyskakuje dużo. Niebawem, w przyszłym tygodniu jeszcze będzie luźno, dlatego też zmykam na urlop. Junior w tym czasie się rozkręci, mam nadzieję.
Ta.
A ja wrócę po 2 tygodniach.
Złapie ten holenderski rytm.
Tak, a ja wrócę po 2 tygodniach, jak już będzie naprawdę zapieprz.
Po tygodniu, jakich dwóch, to już sobie nie dodawaj.
Po tygodniu, przepraszam bardzo, przepraszam. Kurde, chciałbym, marzy mi się chyba, marzy mi się, no ale niestety.
2 tygodnie będziesz miał latem, spokojnie.
Tak, latem będę miał, a raczej już na koniec lata, bo ja w lato się już nigdzie nie wybieram, więc dopiero będę miał we wrześniu wolne, więc wiesz jak jest, nie? Dobra, moi drodzy.
Dobra, lecimy jeszcze tam na chwilę. Dobra, także jesteśmy jeszcze chwilę na moim stanowisku.
Tak, twoje...
Wodę. A sobie idzie elegancko do tego wózka. Tutaj go ładuję. Bateria mi starcza na cały dzień. Jest wyłączona pompa, bo nic nie zrobisz.
Wiem, wiem.
Tą czerwoną sobie zawijam do chaty, moi drodzy.
Hej, Habibi.
Pozdrowiec od
Goed, goed, man.
Adrian tutaj rozmawia sobie z naszym kolegą z Turcji.
Dat is onze specjalist. Turksi.
Turcji.
<laughs> Goed zo, man.
Dwóch Selawi. Bardzo.
<laughs> Abi.
Właśnie powiedział, że mnie kocha po turecku.
De beste kapitalist, tak. <laughs>
Tot morgen, vriend.
Tot morgen, jongen.
Dobra, myślę, że zawijamy się do chaty. Gdzie jest mój step?
Tak, zawijamy się do chaty, moi drodzy, a zobaczymy się oczywiście w piątkowym odcinku, jak zawsze.
W piątkowym, sprawdzianym wideoblogu. A za tydzień już będzie wesoło, będzie junior. Mamy kilka fajnych Także wszystkiego dobrego, bądźcie z nami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzisiaj
Tak jest. Uwielbiam was. Łapkujcie i zostańcie z nami.
Uwielbiamy Was.
Yo, mordeczki.
Trzymajcie się, do następnego.
Dobra.